Marek Belka na Uniwersytecie Zielonogórskim.
Kraje europejskie, kraje Unii Europejskiej zdecydowały się na przyjęcie wspólnej waluty. Pytanie, dlaczego?
Weekend z Festiwalem Filmu i Teatru.
To bardzo ciekawa inicjatywa. Wydaje się, że tutaj dużo dekonstrukcji, postmodernizmu.
Kronika Lubuska, Jan Ratajczak, witam Państwa. Marek Belka był dziś gościem Uniwersytetu Zielonogórskiego. Prezes Narodowego Banku Polskiego wygłosił otwarty wykład na temat doświadczenia i wyzwania integracji europejskiej, w którym była głównie mowa o wejściu Polski do strefy euro. W auli uniwersyteckiej zakończono również szóstą edycję projektu studiów podyplomowych Mechanizmy funkcjonowania strefy euro, realizowanych na Wydziale Ekonomii i Zarządzania Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Dzisiaj wyjście jakiegokolwiek kraju, a to na przykładzie Grecji widać, ze strefy euro pociągnie, pociągnęłoby konsekwencje istotne dla tego kraju, a może dla całej wspólnoty europejskiej, dla całego projektu integracyjnego i w związku z tym tak wiele próbuje się robić, aby euro umocnić. My, Polacy, byliśmy wtedy bardzo tak outsiderami. Myśmy oglądali tę rzecz z zewnątrz, bo decyzję o utworzeniu wspólnej waluty europejskiej podejmowano na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. A decyzja formalna została podjęta w dziewięćdziesiątym drugim roku. Traktat z Maastricht właśnie wtedy został podpisany, więc można powiedzieć, że wtedy kraje europejskie, kraje Unii Europejskiej zdecydowały się na przyjęcie wspólnej waluty. Pytanie, dlaczego? Czy to były motywacje ekonomiczne, czy też motywacje inne, polityczne? Każdy autor coś innego pisze na ten temat. Ja się nie chciałbym tutaj ustosunkować do tych argumentów politycznych. A to mówi się o tym, że dla, dla Francuzów był to na przykład warunek zgody na zjednoczenie Niemiec, tak się mówi czasami. Skąd ten pomysł? No, wspólna waluta oznaczała e, Jakby to powiedzieć, wyeliminowanie marki niemieckiej, która była tym symbolem potęgi ekonomicznej Niemiec. No, Francuzom wydawało się, że wspólna waluta no, jakby rozmyje tę potęgę gospodarczą Niemiec w szerszym ugrupowaniu.
Czarne flagi na Instytucie Filozofii Uniwersytetu Zielonogórskiego. W ten sposób katedra włącza się do protestu, w którym bierze udział szesnaście polskich uczelni i obwieszcza śmierć humanistyki. Filozofowie obwieszczają swój sprzeciw wobec niesprawiedliwego ich zdaniem podziału pieniędzy na naukę. Naukowcy występują także przeciwko tezom głoszonym przez doradcę prezydenta profesora Macieja Żylicza o uwłaszczeniu majątków uniwersytetów.
Czarna flaga na uniwersytecie zazwyczaj informuje o żałobie po śmierci pracownika naukowego. Instytut Filozofii Uniwersytetu Zielonogórskiego obwieszcza śmierć polskiej humanistyki, a tym samym przyłącza się do ogólnopolskiego protestu.
Filozofia z reguły ceni wolność myśli, także wolność manifestacji jest tutaj nam bardzo bliska, ale wiem też, że socjolodzy popierają ten protest.
Protest zainicjowany przez Komitet Kryzysowy Humanistyki Polskiej wsparł cały Zielonogórski Instytut Filozofii. Naukowcy protestują przeciw ich zdaniem niesprawiedliwemu podziałowi pieniędzy, co może doprowadzić do eliminacji deficytowych kierunków jak filozofia, a tym samym do upadku nauki.
Dotacja jest uzależniona od liczby studentów przede wszystkim, a nie od jakości badań naukowych.
Według naukowców nie do przyjęcia jest również opcja wysunięta przez doradcę prezydenta R P. Profesor Maciej Żylicz zaproponował, żeby w Polsce zostało kilka flagowych uczelni, a reszta została przekazana w prywatne ręce.
To jest coś, co zaczyna się dziać na naszych oczach, co jest bardzo niepokojące. Z czym mamy do czynienia? Z próbą uwłaszczenia.
Filozofowie twierdzą, że wyrażając swój sprzeciw, stają jednocześnie na straży konstytucji.
Konstytucja gwarantuje bezpłatną oświatę, a tutaj, nie patrząc na to, chce się robić, chce się taki miks robić, podmiot, prawda? Miks uczelni państwowej z jakimś podmiotem prywatnym.
Protest filozofów potrwa do piątku. Do tematu mają zamiar wrócić w październiku.
Na wczorajszej projekcji rejsu na wzgórzach przy Palmiarni zebrał się komplet widzów. Darmowe wejściówki na spektakle i spotkania z osobistościami kina i teatru schodzą jak świeże bułeczki. Przed nami jeszcze cały weekend z Zielonogórskim Festiwalem Filmu i Teatru. Warto się skusić.
Festiwal Filmu i Teatru Kozi Maklak Machalika. Tu
Festiwal Filmu i Teatru zdążył już opanować całą zielonogórską starówkę.
Serdecznie zapraszamy.
Główny punkt festiwalowy, gdzie zasięgniemy informacji, to namiot w okolicach rzeźby Bachusa. Są też już pierwsze wrażenia po spektaklach.
Na podstawie tego, co widziałem i przed chwilą na spektaklu Jarzyny na podstawie Masłowskiej, no to bardzo ciekawa inicjatywa. Wydaje się, że tutaj dużo dekonstrukcji, postmodernizmu, w ogóle takiej refleksji nad współczesną Polską. Jak najbardziej jestem za.
A już dziś w Cinema City debiut reżyserski Katarzyny Jungowskiej Po piąte nie odchodź.
Przepraszam, chciałam podziękować tylko. Wtedy na ulicy, gdyby nie pan, to.
Do końca weekendu program jest naszpikowany atrakcjami. Jedyny problem to połączyć je z codziennym grafikiem.
Tutaj mam wszystko na miejscu, nie trzeba jechać, ale z drugiej strony też jestem zabiegany, bo tutaj jest wszystko na miejscu. Nie poświęciłem czasu w ten sposób, że wyjeżdżam i jest to czas tylko i wyłącznie na kulturę, tylko w biegu, pomiędzy i zaraz biegnę właśnie coś tam załatwić.
Przed nami jeszcze masa atrakcji. Darmowe wejściówki, które rozchodzą się jak świeże bułeczki, można zdobyć przed głównym gmachem Norwida.
Na filmy Jak całkowicie zniknąć, Siostry i Schiller, Klasa wyrównawcza w języku rosyjskim, na Wilgotne miejsca, Kebab i horoskop, Jeziorak, Onirika.
Przypominamy, że repertuar festiwalu można śledzić na stronie internetowej.
Kacper Frontczak zwycięzcą Best Fighter World Cup, obecnie najbardziej utytułowany zawodnik młodego pokolenia w Polsce, tym razem podbił włoskie Rimini, gdzie zorganizowano dwudziestą edycję Pucharu Świata w kickboxingu. Popularny Chińczyk wygrał wszystkie swoje walki, a w finale pokonał Norwega Tobiego Bermelera.
Do Rimini przyjechało ponad dwa tysiące zawodników i zawodniczek z czterdziestu siedmiu państw. Kickbokserzy walczyli w najstarszym i najbardziej prestiżowym turnieju Best Fighter World Cup. Impreza ściąga do Włoch najlepszych sportowców, głównie medalistów Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Była to okrągła dwudziesta edycja Pucharu Świata w Rimini i nie zabrakło tam reprezentacji Polski Poland Full Contact Team. Do kadry narodowej po raz kolejny został powołany zielonogórski kickbokser, aktualnie najbardziej utytułowany zawodnik młodego pokolenia. dziewiętnastoletni wychowanek Akademii Sportów Walki Knockout jest filarem polskiej reprezentacji, regularnie odnosząc sukcesy na arenie międzynarodowej. Niezawodny Kacper Frontczak po raz kolejny wywalczył Puchar Świata w formule Full Contact w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Reprezentanci Polski walczyli pięciokrotnie w walkach finałowych, jednak tylko Kacprowi Frontczakowi udało się pokonać swojego rywala w decydującym pojedynku. Tym razem był nim silny zawodnik z Norwegii, Tobi Bermeler. Rywal o olbrzymich atutach fizycznych był ciężkim przeciwnikiem, jednak taktyka przyniosła skutek i kolejne zwycięstwo zielonogórzanina w zawodach Pucharu Świata. Serdecznie gratulujemy.
W dzisiejszym wydaniu Kroniki Lubuskiej to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.